Cześć, witajcie, z tej strony Draconager, a oto przed wami jedenasty odcinek z serii Zagrajmy w God of Light. Moi drodzy, dotarliśmy do, że tak powiem, ostatniego miejsca naszej podróży. Jest to pustynia. Normalnie już czuję ten piasek w oczach. Ale dobra, przejdźmy do konkretów. Zobaczmy, co tam jest. O, kryształ. Kliknij ametyst. Ametyst może stać się przezroczysty. I to jest prawda. I to jest magia też, moi drodzy. To są rzeczy niestworzone. Nie łudźcie się, normalny ametyst nie ma takich magicznych możliwości. No, oczywiście nie będziemy się tego czepiać. To ma być taka ciekawa mechanika. I udaje się to. Jest to moim zdaniem warte uwagi. Hmm. Czy można powiedzieć, że ten kryształ, kryształ jest półprzezroczysty? W pewnym sensie jest, jakby się tak zastanowić. <laughs> Hmm, bezcenne. Dobra, mamy tutaj portal. Wcześniej nie tą grę od Valve. Ale to już inna bajka. Hmm. Hmm. I prawie by mi się udało. No właśnie, prawie. Dobra, jak to nakierować? W ten sposób. Okej. Aczkolwiek mam nieodparte wrażenie, że coś tu jeszcze trzeba zrobić. Hmm. Że no najlogiczniej by było chyba to poprowadzić w ten sposób, ale... Czy ja dobrze kombinuję? Czekaj, czekaj. Hmm.
Dobra, trochę improwizuję, nie ukrywam. Eee... Dajcie mi się chwilkę zastanowić. To było jednak prostsze niż myślałem. Aczkolwiek jak się już zatnę, to porządnie. O dziwo... Nie, nie, nie sądziłem, że zdobędę te minimum punktów, które chcę osiągnąć. Okej, nie mam pytań. Tak naprawdę to mam, ale pomińmy. Hmm. Dobra, na razie w ten sposób. Chociaż może jednak coś dałoby się odkryć. Cokolwiek. Aha! Te, tego się nie spodziewałem. Hmm. Właśnie to chciałem zrobić. Jak najbardziej. Hmm. Mhm. Wszystko ładnie, pięknie, tylko że niekoniecznie. Coś mi tu nie styka. Zastanawiam się, czy nie powinienem jakoś pokombinować w ten sposób. Ale jakoś się na to nie zanosi, prawdę powiedziawszy. Trzeba to jakoś sensownie zrobić. No, oczywista oczywistość. Ameryki to ja żem nie odkrył. Chociaż czekaj, czekaj. Mam pewną koncepcję. Jest ona dość ciekawa. Chciałem jakoś tutaj, żeby tutaj jakoś odbić. Nie wiem, czy to ma sens. Mało rzeczy w moim wykonaniu ma sens. Przepraszam, teraz była drobna zawieszka. Nie wiem, z czego to wynikało. I zawieszkę to ja mam teraz w mózgu, także cięcie.
O, okej. Dobra, spoko. Gra lubi takie niezbyt proste rozwiązania. Po prostu trzeba się nagłowić. Nie było to nic nader odkrywczego. A jak będzie właśnie w ten sposób? Aha. Okej. Czekaj, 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 bo tak mnie naszło. Myślę, że całkiem słusznie. Aha, to ten, jeśli już. Taki był zamysł. To jest to, co chciałem osiągnąć. A, to dlatego jest tak, że tak powiem, odwrócone te, gdzie to się przemienia. No to akurat było łatwiejsze, albo ja po prostu miałem więcej szczęścia. Idzie dobrze. Może nawet świetnie. Treasury. To jest yy, skarbiec, skarbnica. Nie wiem, które bardziej pasuje. Może ktoś z was sobie wybierze. Ja to tylko tłumaczę. Ło, żeż ty. Eee, teraz... A, tak jakby do punktu wyjścia, tylko... Wiecie co, ja tu muszę troszkę jednak coś poprawić, bo mi zgrzyta. Jest. Fenomenalnie. Winęliśmy się. Nawet wynik punktowy to potwierdza. O, kolejna mechanika, ale czad.
Kliknij kostkę, by ją obrócić. Kostkę, sześcian, jak kto woli. Aaaa. Kumam. To działa troszkę jak konstrukcja, tylko że nie ma takiej swobody obracania. Tak w dużym skrócie. Mam nadzieję, że to była dość trafna analogia, bo mam generalnie tendencję do gadania głupot czasami. W sumie na tym stoi mój kanał, szczególnie pod kątem humoru. Maksimum! Nie, no to, to akurat bardzo mnie cieszy. Na razie idzie jak po maśle. Nie muszę zbytnio nic klikać. Ej, patrzcie na to. Ale bajer. To nieźle. Zabawa trwa. Dobra, tylko nie za bardzo wiem, jak się teraz bawić. No, wyłączenie nic nam nie da. To akurat było do przewidzenia. O, to by mogło zadziałać. Znaczy chyba. Byłem bardzo blisko. Ciekawe, ilu graczy miało tak, że było blisko rozwiązania, ale zamiast jakiegoś najprostszego właśnie sposobu przekombinowało i potem się troszkę zeszło. Może nawet ja sam tak miałem. Niewykluczone. To jest bardzo prawdopodobne. Rety, jak to się nakłada na siebie ten dźwięk, to jest niesamowite. W sumie chyba jednak to nie było takie głupie, żeby to porównać do konstrukcji. To będzie ciekawe. Ta zagadka już mi się podoba. Secret, przepraszam, Secret of the Pyramid, czyli sekret piramidy. Hmm. Hmm.
Pomysł nie jest jakiś bardzo złożony, ale ogólnie myślę, że to zrobi swoje i będzie to naprawdę świetna zagwozdka. Szczerze liczę, że to będzie coś trudniejszego, a tymczasem prościzna. Prosto jak drut. Chociaż w sumie większość drutów, które widziałem, znaczy nie takich, że tak powiem, na tych słupach e, wysokiego napięcia, tylko ogólnie jakieś tam różne, to nie była zbyt prosta. Nie wiem skąd to powiedzenie. Ale mniejsza o to. Jesteśmy elektrykami, żeby się nad tym zastanawiać. Hmm, coś w miarę podobnego? O, żeż ty! To było niespodziewane. Kliknąłem to po prostu tak z ciekawości, a no tak, to jest ze sobą złączone. O kurde. Zapowiada się co najmniej nieźle. A niech to... To jeszcze nie to? Żartujecie chyba ze mnie. Czekaj, czekaj. Haha! Czuję się jak geniusz! Taki Einstein normalnie. Nawet gra doceniła moje wysiłki. Zacnie. Hmm. <laughs> Pokombinujmy. Szukajmy, a znajdziemy. Mm, no blisko, ale to jeszcze nie jest to.
I to nie ma sensu takie ułożenie. To jeszcze mogłoby mieć. I wiecie co? Możliwe, że ma. Eee... Tylko kurczę, coś mi tu nie gra. Jeszcze. Przy takiej ilości możliwości, no to jest co robić. <laughs> Można i tak. Nie wiem, kurczę, tam to było sensowne, ale no coś nie wyszło, coś kurczę. Nie za bardzo teraz wiem, jak ten promień poprowadzić, żeby dotarł we właściwe miejsce. To jest nasz obecny problem. A jak są jakieś problemy, no to się wycina tak jak teraz. Jestem blisko, nawet bardzo blisko. To teraz muszę doszlifować. Pójdzie. Tak jakby. Jest i nasz kamień szlachetny. Znaczy, wydaje mi się, że ametyst jest takowym. Przepraszam, jeśli się pomyliłem. Jubilerem to ja nie jestem. <laughs> Eee... Coś się zaraz wymyśli. Spokojnie, ja to naprawię. I chyba już mam pomysł. Eee... Wszystko byłoby super. Nadal może być. Nie narzekaj.
Cacy, cacy. I o to nam chodziło wszakże. Wynik, no, niedoskonały, ale bliski doskonałości. Hmm. Czekajcie, czekajcie. To może inaczej, o. Co ja jeszcze mogę tu zrobić? Hmm. O, na przykład takie coś. Dlaczego by nie? I teraz wystarczyłoby... Hmm. Chociaż niekoniecznie. Chociaż... Nie, to by wystarczyło, tylko muszę nakierować odpowiednio wiązkę. Hmm. Właśnie pytanie, jak to teraz zrobić? Mi się wydawało czymś prostym, ale... Hmm. Właśnie mamy troszkę ograniczone ruchy, można powiedzieć. A. I wszystko jasne. I teraz muszę odwzorować to, co było. To było mniej więcej w ten sposób. I miałem to idealne ustawienie. Miałem. Wróciło! Jak stary z mlekiem. Cholera jasna. Skubańcze ty. Hmm. I teraz zastanawiamy się, jak u ciebie zdobyć.
A może na przykład w ten sposób, tylko że niech to tutaj, o. Udało się! A przy okazji sprawdzę, czy nie pominąłem żadnego. Nie. Świetnie, możemy przejść do ostatniego etapu na ten odcinek. Hmm. No, zbyt wiele tu nie zrobię. Chociaż, no, no tak, oczywiście. Troszkę za późno coś zauważyłem. Nic nie szkodzi. To się zaraz naprawi. A ty kurde. Czyli w sumie chyba lepiej kierować wiązkę tutaj. A przynajmniej tak mi się wydaje. W ogóle, jak to jest z tym? A, już wiem. No tak, przecież tu są te bramy, wrota takie. No właśnie. Dobra, wydaje mi się, że tamto było jakby właściwym sposobem rozwiązywania. Też trzeba by na pewno. Hmm, hmm, hmm. A może nie było to, czego szukałem. Zaraz zobaczymy. Czyli jednak <laughs> tak trzeba to było. Dobra. Ja się dostosuję. A niech cię. Życie. Hm. Takie już jest. Ogólnie dość szybko dotarliśmy do finału tej produkcji. Znaczy, nie żebym narzekał, tylko po prostu tak mówię, że no, czas leci generalnie. I z tą oto myślą was zostawię. Widzimy się w kolejnym i równocześnie ostatnim odcinku z tej serii, także wyczekujcie, wypatrujcie, albo po prostu włączcie odcinek, jeśli jest już na kanale. Tak czy owak, do zobaczenia!